To jest podcast Świat. Zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia.
To jest specjalny świąteczny odcinek podcastu Świat. Odcinek, który mam nadzieję pozwoli wam lepiej zrozumieć, jak wygląda Kościół w Izraelu. Bo czy wiedzieliście, że katolicy są w Ziemi Świętej mniejszością nie tylko wśród Żydów czy muzułmanów, ale mniejszością nawet w grupie chrześcijan? Wraz z moim specjalnym gościem chcę wam pokazać prawdziwy i szczery do bólu, a nie wyidealizowany obraz katolików w Izraelu. Kim są, jak żyją, jakie mają problemy i kim jest ksiądz w Ziemi Świętej. Na te pytania odpowie ksiądz Piotr Żelazko, polski duchowny, który w Izraelu mieszka i pracuje od czternastu lat i prowadzi parafię katolików hebrajskojęzycznych, najpierw w Jerozolimie, a teraz w mieście Berszewa na południu Izraela. Jest środa, dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wojciech Cegielski, zapraszam na specjalny świąteczny odcinek podcastu Świat. czternaście lat to kawał czasu, to już, to już bardziej jesteś Izraelczykiem niż Polakiem, w tym sensie przyzwyczajeń, stylu życia.
Jakoś tak wszyscy mnie pytają, czy ja tęsknię na przykład za Polską, bardziej za, za rodziną i znajomymi niż za na przykład pierogami czy polskim jedzeniem, bo ja się trochę odzwyczaiłem. Ja byłem w szkole średniej, byłem w Niemczech, potem studiowałem w Rzymie, więc to nie jest połowa mojego życia poza Polską, ale już się zbliżam do tego, że będzie niedługo połowa życia spędzona poza Polską.
Pewnie niektórych może zdziwić, że mówimy do siebie po imieniu, ale nie będziemy ukrywać, że znamy się już ileś lat. Zacznijmy od tego, kim są w ogóle twoi parafianie i gdzie ty w ogóle jesteś. Co to jest ta parafia w Berszewie?
Parafia w Berszewie, nazywana przeze mnie pieszczotliwie najmniejszą parafią świata, należy oczywiście do Patriarchatu Łacińskiego w Jerozolimie. To by trzeba chyba tak wytłumaczyć, że Patriarchat Jerozolimski to jest sześć takich wikariatów: Cypr, Jordania, Izrael, Autonomia Palestyńska, wikariaty terytorialne i dwa personalne, wikariat dla emigrantów i uchodźców oraz wikariat dla katolików języka hebrajskiego. I ta parafia w Berszewie, ona się mieści jakby w dwóch wikariatach, bo z jednej strony jest parafią terytorialną, należącą tutaj do wikariatu izraelskiego, natomiast z drugiej strony jest też parafią personalną, ponieważ my się modlimy po hebrajsku i liturgia w języku hebrajskim podlega wikariuszowi dla katolików języka hebrajskiego. To teraz pewnie skomplikowane i zawiłe, ale proszę sobie wyobrazić kościółek, który jest w dwustutysięcznym mieście Beerszewa, gdzieś na południu Izraela, to jest taki przedsionki Negewu.
Już na południe od Berszewy zaczyna się pustynia, czyli do najbliższego innego katolickiego kościoła mamy sto dziesięć kilometrów. Właściwie nie do końca, bo najbliższa nam jest Gaza, której mamy jakieś czterdzieści kilometrów, więc, ale Gaza jest zamknięta. I w tym miejscu, no kościół to jest taki trochę, moi znajomi się śmieją, to jest jakiś sen wariata, jakieś marzenie, ale ono się spełniło. Jest tu kościół i z malutkiej grupki ludzi, którzy przychodzili, około stu do stu dwudziestu osób, kim oni są. W soboty modlimy się po angielsku, więc mamy studentów z zagranicy, którzy tutaj robią doktoraty albo postdoki. Mamy ludzi z Filipin czy z Indii, a w niedzielę modlimy się po hebrajsku, czyli mamy miejscowych z Berszewy, Izraelczyków, także tych pochodzenia rosyjskiego, pochodzenia arabskiego. No i tak się to wszystko jakoś staramy ze sobą pogodzić. W tym sensie, żeby żaden ze stylów nie dominował, żeby każdy mógł poczuć się, że jest u siebie, żeby nie była to nagle parafia ani pozostająca pod wpływami czy Filipińczyków, których jest sporo, czy arabskich rodzin, które tutaj są dominujące też bardzo, jeśli chodzi o taką aktywność. I coś jeszcze mówiłeś o Ziemi Świętej. Tak, patetycznie to brzmi Ziemia Święta. Ja wolę mówić Ziemia Uświęcona, bo każda ziemia jest święta. Nie mamy ziemi mniej świętej. Jeżeli wierzymy w jakąś obecność Bożą w tym świecie, no to każda ziemia jest święta. A ta jest taka, powiedzmy, uświęcona bardziej, o tak powiedziałbym.
Pamiętam, jak pierwszy raz do ciebie jechałem do Berszewy, to nie mogłem w ogóle trafić. To a propos tego, jak wygląda ten kościół, żebyśmy uświadomili ludziom, to nie jest tak, że jest jakiś budynek wielki z wieżą, z krzyżem, z dzwonnicą, tak jak moglibyśmy się domyślać. To jest po prostu dom. Jeden z iluś domów szeregowych, prawda?
Ja mam nadzieję, że ten dom będzie się kiedyś wyróżniał, bo w naszej dzielnicy tutaj Gimel, ta architektura to są raczej takie właśnie zaniedbane małe domki, brzydkie budynki. Moi znajomi mówią, gdzie ty mieszkasz w tym Aleppo brzydkim? Część tych budynków tutaj wygląda jak nasze altanki. Nieraz też się znajomi z Europy dziwią, że można mieszkać na działce. Ludzie u nas mają lepsze budynki. No nasz jest jednopiętrowy, ale z zewnątrz nie widać, że to kościół i kościół właściwie zajmuje jedno piętro. Połowa tego parteru jest kaplicą, druga połowa salką parafialną. Na dole poniżej jest schron, w którym się mieści biuro i, i salka katechetyczna, a na pierwszym piętrze na górze są, jest moje mieszkanie i pokoje dla wolontariuszy i gości, więc na zewnątrz nie ma nawet znaku zewnętrznego czy tablicy, ponieważ chcemy być dyskretni. Różne tu były sytuacje w poprzednich latach, w czasach jeszcze poprzednich proboszczów. Ja jakby zachowałem ich mądrość, tych moich poprzedników, to był ksiądz z Francji, potem ksiądz z Włoch, którzy nigdy się nie afiszowali tutaj, żyli dobrze z sąsiadami, ale jakoś tak dyskretnie i, i tak to, kto szuka, ten znajdzie, tak.
Powiedziałeś schron, dodajmy, że schron jest obowiązkowym pomieszczeniem w każdym domu w Izraelu.
Jesteś proboszczem parafii katolickiej. Przypomnijmy, że katolików, nawet wśród chrześcijan w tej ziemi uświęconej, jak powiedziałeś, jest, katolicyzm to jest mniejszość. Ale z tego, co mówiłeś i z tego, co wiem, to masz ludzi w zasadzie z całego świata. Kim są twoi parafianie? I dlaczego akurat wspólnota hebrajskojęzyczna?
W, tak, w samym Izraelu jest mniej więcej około dwieście tysięcy chrześcijan może, to jest jakieś półtorej procenta populacji. No i no, oczywiście naj, największe te grupy chrześcijańskie to nie są katolicy, tylko chrześcijanie prawosławni. Więc jesteśmy taką mniejszością, nawet w mniejszości. Pośród chrześcijan katolicy stanowią mniejszość, a pośród katolików łacińscy katolicy też są mniejszością, bo greckich melkitów jest prawie dwa razy więcej. Więc to trzeba tak zobaczyć, że chrześcijanie zawsze od początku byli na tym Bliskim Wschodzie, w zależności od sytuacji historycznej bywało ich więcej, bywało ich mniej. Z przyczyn naturalnych większość chrześcijan tutaj mówi po arabsku i ta grupa chrześcijan języka hebrajskiego to jest malusieńka grupka około pięciuset do sześciuset osób. I teraz proszę sobie wyobrazić, że te pięćset sześćset osób jest jeszcze podzielone na pięć różnych parafii, wspólnot i dopiero jedną z nich jest Beer-Szewa.
A ilu masz parafian Izraelczyków? Bo jednak mimo wszystko w Izraelu ktoś, kto jest Żydem, raczej jest wyznawcą religii judaistycznej. Takie połączenie Izraelczyk, rodowity Izraelczyk i katolik zdarza się niezwykle rzadko.
Tak, ale to też trzeba rozróżnić, bo rodowity Izraelczyk to też może być ktoś, kto ma na przykład mamę czy, czy babcię pochodzenia rosyjskiego i to też już jest trzecie pokolenie, to oni absolutnie by się obrazili, gdyby powiedzieć o nich, że są nierodowitymi Izraelczykami, ale to, że, że mają korzenie rosyjskie, zostaje, nie? Trzecie pokolenie Rosjan po emigracji do Izraela też jest rodowitymi Izraelczykami, czy też na przykład arabskie rodziny, które nie nazwiesz ich Palestyńczykami, bo oni nigdy w Palestynie na przykład nie byli. Dzieci, które urodziły się w Berszewie, no to dla mnie też są rodowici Izraelczycy. Natomiast jeśli chodzi o, o osoby pochodzenia żydowskiego, czy mające gdzieś tam w drugim, trzecim pokoleniu jeszcze kogoś religijnie żydowskiego, to są jednostki w samej Berszewie, może pięć takich osób, sześć.
Poznaj świat poprzez ludzkie historie.
Zderzmy ten obraz, który znamy z Polski, z Europy, tego kościoła takiego bardzo właśnie patetycznego, gdzie ludzie przychodzą tysiącami do kościołów w Polsce, gdzie jest uroczysta msza niedzielna. Z tym obrazem tego małego domku właśnie w tej zabudowie z altanek, jak powiedziałeś.
No ja już się troszkę odzwyczaiłem też od takiej trochę pompatyczności tych spotkań liturgicznych. Ja wiem, że jak w niektórych wielkich parafiach tych mszy świętych jest siedem, osiem czy dziewięć, to, to to jest trochę taka hurtownia sakramentów. U mnie to gdzieś tak wieczorem po prostu ludzie zaczynają się schodzić, ktoś przyjdzie z pracy, ktoś ze szkoły, bo w niedzielę przecież to jest zwykły dzień. No i przed mszą siedzimy sobie na kanapach w naszej takiej salce, przygotowujemy z jednej strony jakieś tam ciasteczka, czy herbatkę, czy napoje na spotkanie po mszy, a z drugiej strony ktoś tu ćwiczy czytanie, dzieci się bawią na podłodze, przyjdzie kot i pies i jest taka troszkę bardziej rodzinna atmosfera. Potem nagle okazuje się, że jest parę minut do mszy i ja wszystkich już mówię, wyganiam do, do kaplicy, gdzie też taki troszkę bliskowschodni, spontaniczny nieład. Czekamy, czy przyjdzie nasz pan organista, który już jest po dziewięćdziesiątce i nie zawsze może przyjść, więc no, może się parę minut spóźnić. Jak się pojawia, wtedy ksiądz idzie do zakrystii, czyli do, do schronu na dół, ubrać się w szaty liturgiczne. Nagle się okazuje, że jest jakaś drobna dyskusja, ile świeczek ma być zapalonych. Ktoś tam się jeszcze dogaduje, że może jednak ja przeczytam modlitwę wiernych. Jest to wszystko na takim domowym stylu. No oczywiście jest msza święta, też taka, no wyobraźcie sobie taki większy pokój, w którym się modlimy i no często czy podczas kazania ktoś mi nagle wchodzi w słowo i coś dopowiada, albo już na pewno w czasie ogłoszeń, kiedy ludzie zwykle mają dużo albo pytań, albo komentarzy na temat mojego ogłaszania planu, co będzie w najbliższym tygodniu. I więc jest to wszystko, nie powiem luzackie, bo to jest złe słowo, ale takie bardzo domowe, bardzo rodzinne. A po mszy świętej siadamy razem i dzielimy się zwykłymi sprawami. To jest taki czas też wymiany doświadczeń. Ktoś pyta, skończyliście już remont, a, a jak ta kuchnia w Ikei zamówiona, dobra? Bo słyszałem, że, że oni słabo robią, a, a drugi pyta, a słuchaj, muszę wymienić tam klocki hamulcowe, masz znajomego mechanika. I to jest na takiej zasadzie, że dzielimy się też doświadczeniami, jakimiś takimi przyziemnymi sprawami. Mam grupę nauczycielek, które bardzo często mi opowiadają, co tam w szkole. To jest wszystko na zasadzie takiej troszeczkę bliskowschodniej, ja tak powiem, spontaniczności. Są ludzie, którzy tego nie lubią, którzy muszą mieć wszystko wcześniej zaplanowane, dopasowane. Mnie to też bolało, bo ja trochę taką mam mentalność, że ja wolę zaplanować, ale przyzwyczaiłem się do tego, że wiele spraw należy tak właśnie rozwiązywać na zasadzie takiego, powiedzmy, rodzinnego spotkania, wysłuchania i, i decyzji czasem w ostatniej chwili. Zresztą nawet decyzja o, o mszy świętej niedzielnej, czy będą dwie, czy będzie jedna wspólna.
To jest świąteczny odcinek podcastu Świat, a ja mam dla Was tradycyjne zaproszenie na nasze profile w mediach społecznościowych. Na Facebooku i na Instagramie znajdziecie nas pod nazwą Świat ukośnik The World. Ale szczególnie zapraszam Was na nasz kanał na YouTube i proponuję, byście go subskrybowali, bo prócz środowych podcastów znajdziecie tam także weekendowe premiery filmowe. Na koniec tego odcinka opowiem Wam jeszcze o naszych świąteczno-noworocznych propozycjach, które czekają właśnie na naszym YouTube. Zatem subskrybujcie i polecajcie nas znajomym. Teraz wracamy do rozmowy. Gościem tego odcinka jest ksiądz Piotr Żelazko, polski duchowny, który od czternastu lat pracuje w Izraelu.
To jest podcast Świat.
Jak wyglądają święta Bożego Narodzenia w miejscu świętym, w ziemi świętej? Celowo używam znowu tych patetycznych sformułowań. Takich ludzi, którzy są, no było nie było najbliżej Betlejem. To chyba jest zupełnie inaczej niż my sobie wyobrażamy właśnie w Europie, na Zachodzie.
Ja byłem parę dni temu u takich znajomych sióstr zakonnych z Włoch, które w swojej malutkiej kapliczce zrobiły żłóbek i ten żłóbek to była figurka Pana Jezusa oczywiście na sianku i była tabliczka w kilku językach, obóz uchodźców. Zresztą na naszej kartce pocztowej w tym roku mamy napis, a słowo uchodźcom się stało. Bo my sobie tak polukrowaliśmy trochę to Boże Narodzenie takim cukierkowym śnieżkiem i lampkami i to jest takie dla nas ciepłe, rodzinne święto, ale tak naprawdę sam fakt, że Mesjasz rodzi się w miejscu, które urąga jakimś podstawowym wartościom, dlatego że nie było dla niego miejsca. Nie było miejsca, to może być przesłanie całego znaczenia świąt Bożego Narodzenia. To są święta tych, dla których nie ma miejsca i, i tu w Ziemi Świętej jest mnóstwo takich ludzi, którzy ciągle są gdzieś wypierani na granice społeczeństw różnych, są jakoś tolerowani, akceptowani, ale, ale mają to poczucie, że nie ma dla nich miejsca. My w naszej parafii mamy panią z Afryki, z Beninu, zresztą niewidomą, która jest absolutnie nielegalna, bez żadnych dokumentów. Ja się próbowałem prawnie zawalczyć o jej pobyt w Izraelu, zalegalizować, zdobyć jakieś pozwolenia.
To znaczy, mówiąc wprost, jeździłeś do urzędów yy, po prostu za nią.
Nawet do sądu na kilka rozpraw. Przegraliśmy najpierw sprawę, próbowaliśmy przez to, że jest osobą chorą, więc no, sąd niestety nie przychylił się do mojej argumentacji, że los osób niewidomych w Beninie jest bardzo ciężki, a ona nie ma żadnej rodziny. Przy czym my szybko złożyliśmy apelację i nie wiem, czy powinienem to publicznie mówić, ale podszedłem do tematu, że skoro państwo nie daje jej możliwości przebywania tutaj, to, to Kościół jej taką możliwość zapewni. I powiedziałem jej, że dopóki ja tu jestem, ale też i moi następcy, my się tobą zajmiemy. Zresztą tak jak zajmowaliśmy się od początku, parafia jest malutka, i, a jednak parafianie robią zakupy i jakoś tak ja czasami rachunek na wodę czy na prąd daję komuś i szukam, żeby ktoś zapłacił.
I to funkcjonuje i myślę, że to jest taki też może jakiś mini model dla, dla większych parafii, gdzie można też zorganizować takie rzeczy.
Powiedz w takim razie, jak wyglądają właśnie święta Bożego Narodzenia takich twoich parafian z Filipin, takich migrantów, którzy może i są legalnie w tym Izraelu, ale są jednak w społeczeństwie obywatelami drugiej kategorii.
Na przykład wyobraźmy sobie emigrantów z Filipin, to są zwykle panie, które opiekują się osobami starszymi czy chorymi. To wszystko zależy od tego, czy dana rodzina wyrazi zgodę na jakieś wolne, można się dogadać, ale czasami jest tak, że, że nie można, że, że nie da się opuścić, więc mają gdzieś tam w swoim pokoiku choineczkę, czasem ukrytą, bo się zdarza, że rodzina nie akceptuje ani ikony, ani krzyżyka, więc gdzieś to jest ukryte w szafce, wyciągają to, kiedy nikt nie widzi i się modlą. Różne są sytuacje. Znam też rodziny izraelskie, które same przywożą tą daną osobę z Filipin czy z Indii, przywożą do kościoła, czekają w samochodzie na koniec mszy, albo na przykład proponują, że na święta cię podwieziemy do Jerozolimy, będziesz mogła sobie na, na mszę filipińską pójść. Także sytuacje są różne, zależy to zawsze od ludzi. Hindusi, głównie z Kerala, robią wielki marsz z Jerozolimy do Betlejem, idzie, idzie pięćset, sześćset osób albo więcej. Idą razem i świętują w Betlejem mszę świętą, ale człowiek, który jest z daleka od rodziny, z daleka od swojego świata, chce chociaż ten jeden dzień się poczuć ze swoją wspólnotą, poczuć, że jest ktoś obok niego, kto w podobny sposób jak on. To jest, to jest też cała otoczka kulturowa. Czy dla Polaka mogą być święta, nie wiem, bez Wigilii albo bez karpia, czy bez choinki, no jest wtedy jakoś inaczej. Więc mamy te swoje znaki kulturowe i ludzie chcą je mieć. Każdy chce przeżywać te święta w swój sposób. Powiem ci, że byłem, to chyba jedna z najpiękniejszych mszy świętych w moim życiu, jak byłem w więzieniu i
W więzieniu odwiedzałeś, tak, odwiedzałeś więźniów.
robię to regularnie i na święta mam możliwość odprawienia mszy świętej i kiedyś pracownicy więzień dali mi jakiś tam pokoik z malutkim takim okienkiem i pamiętam takie niedopałki papierosów na ziemi, znaleźliśmy jakiś karton po Fancie czy po Coca-Coli i ja przykryłem obrusem i, i zrobiliśmy mszę świętą i płakaliśmy razem, na, kiedy śpiewaliśmy Cicha noc na koniec i jedna z najpiękniejszych mszy w moim życiu, ale znowu sobie pomyślałem, jak, jak różne są święta dla różnych ludzi, nie? Albo taka rodzina z Erytrei, którą tutaj mam, nie? Też opiekujemy się w miarę możliwości panią, która ma teraz trójkę dzieci i kiedy się pojawiła w naszej parafii, jakoś tak ją odnalazłem w takim ośrodku, który miał być zamknięty. Postanowiłem, że jej pomożemy, bo nie było chyba innego wyjścia wtedy. Była zagubioną, samotną kobietą z dwójką dzieci. Znalazła nowego męża, i który też nią się trochę zaopiekował, który ma pracę, który jej pomógł. Ale na początku parafia musiała się nią zająć, więc to też było pytanie, co z choinką i tak dalej, jak zdobyć choinkę w Ziemi Świętej na przykład. Nie, nie jest to proste w Izraelu. To są takie zwyczajne sprawy, każdy chce świętować, tak jak mówiłem, zgodnie ze swoją kulturą i Myślę, że to jest taki dobry czas, żeby właśnie roz-, otworzyć oczy i zobaczyć, kto jest pomiędzy nami i nie tylko się koncentrować, jak ja spędzę święta i gdzie jest lepsza wyprzedaż, w którym markecie można taniej coś tam kupić i jaka aktorka reklamuje jaką biżuterię w tym roku, tylko skoncentrować się troszkę na takim spojrzeniu, że można wyjść poza schematy tego świętowania i zobaczyć ludzi, którzy też chcą mieć święta i my możemy im pomóc, nie? Ja tak widzę to.
A co ten ksiądz jeszcze robi, oprócz tego, że odprawia mszę, że posprząta sobie, że ugotuje sobie, że pojedzie do więzienia odprawić mszę? Co jeszcze robisz?
Znaczy nie, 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 nie tylko sobie gotuję, bo <laughs> mieszkamy tutaj, mam, ja obecnie mam wolontariuszy i no tak, gotuję czasami też dla parafian, bo po mszy na przykład sobotniej siadamy ze studentami, zajmuję się też ogrodem, bo ja wolę wydać pieniądze powiedzmy na, na pomoc dla tych najuboższych, tą naszą Colette z Beninu czy Tygisty z Erytrei, niż, niż wydać na ogrodnika, więc jeżeli mogę to zrobić ja, więc ja się zajmę ogrodem, ale też sprawy takie, jak idę do urzędu coś załatwiać, to przy okazji załatwię coś komuś, kto potrzebuje, nie? Więc ten proboszcz to jest, ja to ciągle też gdzieś tam wszędzie mówię, że takie sprawy zwyczajne parafian, nie wiem, to szczególnie tych właśnie, którzy sobie nie radzą w społeczeństwie izraelskim, jak załatwić hydraulika, jak przepisać nagle prąd z jednego rachunku na drugi, albo jak przyszedł jakiś rachunek i, i Erytrejka nie może odczytać, co tu jest napisane i przychodzi do księdza, żeby jej to przeczytał i załatwił, a tu chodź do kasy chorych, a dla mojego dziecka powiedziała pani doktor, że mam się zgłosić tam i tam, ja nic nie rozumiem, więc no to wtedy proboszcz mówi, no dobra, w czwartek pójdziemy, ja ci pokażę, gdzie to jest, pojadę. Czy na przykład znajomi teraz z, z zagranicy, którzy nie mogą przyjechać do Izraela, a ich rodzice są tutaj i na przykład poprosili też mnie, żebym od czasu do czasu zajrzał i to się skończyło tym, że często to są starsi państwo i też ze zdrowotnymi problemami, więc to ja jeździłem. Wtedy też zrobiło mi się tak gorąco w sercu, bo pomyślałem sobie, że wożę tutaj jakąś panią, która jest w wieku mojej mamy i miała operację biodra i wożę ją na wizyty do lekarza, a moja mama gdzieś tam w Polsce sama i pomyślałem sobie, że a, ale mój kolega ją zawiózł ostatnio do lekarza. I myślę sobie, że tak ten świat powinien działać trochę, że rób dobro dla innych i życz sobie, że ci inni też będą czynić takie dobro, że to jakoś tak powinno funkcjonować, że rozejrzyj się, są ludzie starsi, samotni, którym wy-, wypadałoby pomóc, nie?
Co to jest ten Kościół katolicki w Ziemi Świętej? Jak on wygląda?
Nie ma chyba jednej odpowiedzi na to pytanie, bo, bo to jesteśmy jako Kościół tak tutaj podzieleni, pomieszani, zróżnicowani kulturowo, ale jedną chyba cechą wspólną jest, chociaż to jest chyba wspólne dla, dla Kościoła na całym świecie, jest to, że jakby no kierujemy się pewnymi wartościami. Czasami w Polsce taki przeciętny pewnie katolik idzie do kościoła i on tam widzi jakieś tam dzwoneczki, buteleczki na ołtarzu, ksiądz ubrany w złote szaty, coś tam pośpiewa, ludzie wstaną, siądą, wstaną, siądą, pozbierają na tacę, komunia, idźcie ofiary do domu. A tak naprawdę przecież pod tym wszystkim kryją się tysiące osób, które korzystają z pomocy Caritasu, różne akcje, praca z młodzieżą, praca z dziećmi, sierocińce, szkoły, szpitale, zakonnice, które idą, niosą pomoc ubogim, chorym, ksiądz, który musi skoordynować akcję rozdawania tornistrów dzieciom, paczek ubogim, pochować każdego parafianina i tak dalej, i tak dalej. Także to są ciężkie sprawy, ale pod powierzchnią tego, co pewnie często jest tylko widoczne, jakiegoś tam rzępolącego organisty i nudnej, długiej mszy w zimnym kościele, niezrozumiałej liturgii, pod powierzchnią tego się kryje tak naprawdę pewnie w każdej parafii to samo, taka próba spojrzenia na drugiego człowieka, że to jest twój brat i, i to trzeba też docenić. W Polsce takich akcji, które ja robię, są setki, tysiące i, i to jest inna skala, nie? I jedna cecha wspólna, spójrz na drugiego człowieka troszeczkę inaczej, zobacz świat troszeczkę szerzej niż koniec twojego nosa. Bym chciał zachęcić pewnie twoimi słuchaczami, w większości są ludzie w Polsce, otwórzcie też oczy i odezwijcie się do swoich proboszczów. Oni robią mnóstwo fajnych rzeczy. Trzeba to zobaczyć, trzeba, trzeba do tego podejść. Czasami trzeba się przełamać. Tutaj ten Kościół w Ziemi Świętej nie jest pewnie inny od reszty Kościoła. Próbujemy zobaczyć, że drugi człowiek jest darem, nawet jeżeli jest trudnym darem, nie? Nawet jeżeli jest wymagającym darem, że potem robienie dobra zawsze przynosi nam więcej dobra, więcej otrzymujemy dając. I Kościół w Ziemi Świętej jest mały, jest słaby, powiedzmy sobie taki w pewnym sensie cierpiący, może nie do końca prześladowany, ale jako mniejszość i jako taka mała, słaba grupka zawsze będzie, będzie mu trudno, a mimo wszystko próbuje pokazać, że tak jak to powiedziałem, święta Bożego Narodzenia to są święta tych, dla których nie było miejsca. I jak to zrobić, żeby zobaczyć, że dla Jezusa też nie było miejsca w Gospodzie? Jak to zrobić, żeby choć przez chwilę ktoś się poczuł, że, że drugi się nim interesuje, że jest dla niego miejsce, że nawet w stajence można, można mieć Boże Narodzenie, nawet w trudnych warunkach, w chłodzie i wśród zwierząt i, i, i w prostej szopie może być, zaświecić gwiazda takiej ludzkiej życzliwości.
Czujesz, że ten Kościół bliskowschodni, ten Kościół w Ziemi Uświęconej, jak mówisz, to jest twój Kościół?
Tak, ja już jestem od pierwszego stycznia nawet tutaj oficjalnie inkardynowany, a potem od września dostałem nawet taką dość dość szeroką funkcję administracyjną tutaj, więc to wiele lat we mnie dojrzewało, to nie była łatwa decyzja, też z tym faktem, że, że gdzieś tam w Polsce mam rodzinę i musiałem to przemyśleć i przemodlić, czy, czy to jest moje miejsce na ziemi. Nie mam wątpliwości, nie mam, znaczy no pewnie tak jest zwykle, jak człowiek w sumieniu sobie rozważy i potem się przemodli i, i ma taką pewność, że podjął dobrą decyzję, to potem jest taki pokój w sercu. Ja takie coś znalazłem tutaj. Pomyślałem sobie kiedyś, że no to jest kościół, w którym będę żył i umierał, ale to jest taki kościół, który chyba gdzieś Pan Bóg sobie mi, mi, mi zesłał. Ja sobie chyba go wymarzyłem, taki kościół swój, przyjacielski, zwyczajny, mały, prosty, skromny, ubogi, ale silny czymś innym. Pewnie, że ja też dbam o tą materialną stronę, nie? Żeby nasz dom się nie zawalił i żeby ogród był przynajmniej czysty, jakiś zadbany, ale chyba najważniejsze, ważniejsze od naszych budynków, posadzek marmurowych czy złotych kopuł jest to Królestwo Niebieskie, które budujemy w takich zwyczajnych relacjach i ja się cieszę, że znalazłem takie miejsce, ale myślę, że ja nic nadzwyczajnego nie robię, że jest na świecie mnóstwo księży, którzy to robią w o wiele lepszy, fajniejszy sposób i bardziej skuteczny, więc ja znalazłem swoje miejsce tutaj, ale myślę, że każdy powinien poszukać w swojej parafii, znaleźć taką niszę dla siebie, miejsce, gdzie, co ja mogę robić, jak budować ten kościół i tyle, nie? I to jest to Królestwo Niebieskie, nie? Które, które ja to tak rozumiem. Nie?
Ksiądz Piotr Żelazko, człowiek jak mało kto oddany swoim parafianom w Berszewie na południu Izraela, był gościem specjalnego świątecznego odcinka podcastu Świat. To przedostatnia część naszego świątecznego serialu. W Wigilię w południe zajrzyjcie jeszcze na nasz kanał na YouTube. Tam pojawi się jeszcze jeden film pokazujący, jak wygląda Betlejem, miejsce narodzin Chrystusa. I oczywiście subskrybujcie kanał na YouTube. A jeśli zajrzycie tam w zakładkę Społeczność, to znajdziecie post z podsumowaniem roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jest tam link do głosowania na najlepsze odcinki kończącego się roku. W środę po świętach, czyli dwudziestego dziewiątego grudnia, zapraszam na moje autorskie i nietypowe podsumowanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A teraz już dziękuję za uwagę i życzę Wam spokojnych i dobrych świąt i przede wszystkim czasu dla siebie i dla bliskich. Wojciech Cegielski, do usłyszenia za tydzień.